Jeżdżąc po spotkaniach, po meetingach po całej Italii, widzą radość radosnych Włochów, szczęśliwych, którzy czasami mu, mi mówią, że e, dzięki F M-owi odbili się od y, tak naprawdę zadłużeń.
Nasza praca to właściwie jest budowanie relacji. Jest to biznes dla mnie emocjonalny. Ja lubię właśnie mieć kontakt z ludźmi, lubię z nimi usiąść do stołu, planować ich biznes, jak i oczywiście mój. Cieszę się z każdego osiągniętego poziomu moich liderów, bo ja czerpię najbardziej siłę i energię, jak i motywację do dalszej współpracy przez osiągnięcie stabilności finansowej i pozycji wyższych oczywiście moich dystrybutorów.
Jest to firma polska, mamy świetny kontakt z zarządem firmy. Jako liderzy jeździmy na kwartalne spotkania z firmą. Firma jest otwarta na nasze propozycje, bardzo często nasze pomysły są wdrażane w życie, także to jest bardzo istotny argument.
Ja się cieszę ogromnie właśnie z tego, że moja córka, yy, która jest na pozycji perłowej orchidei w planie marketingowym, że mój syn podobnie, mają dochód pasywny i oni nie muszą się martwić o jutro.
Propagując współpracę i te możliwości, które w tej współpracy z F M Group są, dajemy wielu ludziom szansę na to, żeby mogli funkcjonować podobnie jak my, podobnie jak wielu, wielu innych liderów F M Group.